Hello, hello kochani. Jest piątek wieczór i jestem Gracjana. Powinnam y, już pomału iść spać, ale będziemy testować dwa smaki z Tymbarka. Szoty. Relaks. On jest jabłko, ananas, cytryna, marchew i młody jęczmień. I moc. Szmoc. Z jabłkiem, cytryną, marchwią i acerolą. Zobaczymy, co to jest. Także wypijemy i damy Wam znać, jakie są nasze odczucia. Ale ogólnie, bo to byłam w Lidlu, do tego je spotkałam. Ale jeszcze y, kupiłam, bardzo lubię ostre. Ci, co wiedzą, to lubię najostrzejsze rzeczy. Czekajcie, patrzę, ale wezmę zakrętkę. Snack Day Salsa Dip Hot. Są jeszcze na pewno awokado, y, serowy i na pewno jest, są chyba dwa poziomy jeszcze ostrości mniejsze, ale ten hot jest mega dobry. Z tortilla. Także jest super. Sal, no, słona tortilla Snack Day z Lidla. Mega, mega dobra.
Przegryzamy tym.
Nie.
Rekwiałem.
Nie przegryzamy.
Raf, raf.
Dobra, próbujemy i Wam dajemy znać. Dobra, więc tak. Bierzemy tortillę. Dlaczego tortilla? Bo w hiszpańskim jak są dwa L, to się mówi. Taka ciekawosteczka. Przypominam osobom, które mają hiszpański. Bierzemy tortillę, zamaczamy w dipie, ile kto chce i do buzi. Cięcia. Relaks czy moc?
Mm, moc.
Moc. Pomocu, pomocy. Zaczynamy od mocy. Czekaj. Ja nie powinnam jeść tego, bo, bo mnie bolą później zęby, no ale dobra to jest. Zaczynamy od mocy. Nie wiem, czy ja tymi paznokciami otworzę. Czy będziemy potrzebowali pomocy kamerzysty? Nie, chwila. Chwila. O, dobra, czekajcie, bo Gracjan umie otwierać jedną ręką. O, wow. To właśnie on umie otwierać jedną ręką puszki. To trzeba uczcić. Napis, nie wiem, czy go zobaczycie, czy złapie ostrość. Złapał ostrość?
Tak.
Okej. Okay. Próbujemy. Przypominam, jabłko, jabłko, cytryna, marchew, acerola. Uuu, dobre. Takie czuć bardzo jabłko moim zdaniem.
Mhm.
No, dobra, dobra.
Takie limonko trochę zalatuje.
Yy, no bo jest cytryna. Gracjan paluchy.
Mm, sorry.
Dobra, drugie. Drugie to oczywiście relaks. I jest jeszcze chyba jedno, ale nie pamiętam jakie. Widać tu relaks? Widać. Napisane, o to też, to trzeba uczcić. No to dobrze, będziemy mieli podwójnie. Próbujemy, uwaga, przypominam. Jabłko, ananas, cytryna, marchew, młody jęczmień. Próbujemy. Bardzo czuć ananasa moim zdaniem. I y, lepsze jest to żółte, ta moc.
No.
Ananas, nie przepadam z ananasem. Jeśli mam go wypić, no w miarę okej, ale nie lubię ananasa do jedzenia. Także tak, ale polecamy. Jak znajdziemy jeszcze jedno, to, to damy znać. I ogólnie mam nowe paznokcie robione przez Asiczkę. Mogliście widzieć taki mini urywek tego, jak mi robiłam. A prezentują się tak.
Haha, złoty zegarek.
Jestem trochę krzywo, ale mam nadzieję, że mnie widzicie. Ogólnie moja fryzura dzisiaj to totalna porażka. Jestem już po zrobieniu paznokci mojej mamie. Yy, u rąk, u stóp i u sobie u stóp, ale wam tego nie pokazywałam, bo jakby yy, jeśli stópkarze są wśród nas, to dziękujemy im bardzo serdecznie. Yy, także tak, jest godzina jedenasta dwadzieścia, jedziemy do Rossmanna yy, po paletkę, bo oczywiście nie mogłam jej kupić wczoraj, bo było zamknięte, więc kupuję dzisiaj. Jedziemy, tak, jadę samochodem, ale jadę samochodem taty, bo na moim by się tak nie dało nagrać, a poza tym moim samochodem pojechała mama do kosmetyczki. Ja się sama maluję, także yy, tak. Dlaczego nie mogłam pomalować mojej mamy? Bo nie mam takich zdolności artystycznych. Yy, także tak. Mam nadzieję, że Wam vlog się będzie podobał. Jak znajdziemy paletkę, to, to dam Wam znać i pokażę Wam. Także no, już jestem prawie na miejscu. A w ogóle to, żeby było śmiesznie, oczywiście nie będę miała kamerzysty w trakcie ślubu i e, w trakcie mm, wesela trochę, bo Gracjan sobie e, będzie na meczu, e, bo to jest pierwszy mecz, który gra po, <laughs> po długiej przerwie, nazwijmy to tak. E, jestem już prawie na miejscu, kurczę, było zielone, <laughs> no ale dobra. E, I tak, jestem na miejscu praktycznie. Jestem już wykąpana, więc wystarczy tylko włosy ogarnąć i mam nadzieję, że będzie ok. E, ale spokojnie. W ogóle pada deszcz. To, co miałam powiedzieć. Pada deszcz, kropi, e, więc niezbyt dobrze dla moich włosów, bo nie wiem, czy wiecie, ale moje włosy się bardzo puszą i bardzo kręcą, jak jest woda. E, no ale Gracjanowi to pomaga, pomaga grać. Chyba. Nie rozumiem tego. No ale dobra, więc tak.
Powodzenia mi życzcie, żebym sobie to sama wszystko ogarnęła. Wiecie co, spotkałam, y, przyjechałam do drugiego Rossmanna, bo nie było. Y, przyjechałam i spotkałam tatę pani, tatę pani młodej. Wyluzowany, kupuje, y, kupuje parasole. Myślałam, że stanął obok mnie, ale nie. Pytam się, on się pyta, jak tam? Ja mówię, że super, a on jak tam? Zazdroszczę facetom, że są tacy wyluzowani, naprawdę. Bo, bo ja się nawet stresuję, a to nie jest ani mój ślub, ani jakoś nie jestem świadkową, żebym się miała stresować, czy coś takiego. No po prostu nie wiem. Ale jest okej, wracam do domu, muszę jechać chyba tędy, bo, bo tak to nie wyjadę, będę musiała kręcić w kółko. No i tak, mam wszystko, mam nawet więcej. No troszkę zapłaciłam, ale no już trudno. Są promocje w Rossmannie, także polecam, polecam iść do Rossmanna. Okej, wróciłam, już wam pokazuję, co kupiłam. Chwila, minuta. Więc mm, kupiłam, to jest taki ala błyszczyk, ale coś takiego z Makeup Obsession z Versą. Nie, a nie jest dobrze z Versą. I taką paletkę, bo y, nie mam nic do, nie mam nic ani do, no żadnego rozświetlacza, nic, a tu wszystko było ok. I otwieramy, uwaga. Elegancko, lustereczko, pięknie wszystko to. Yy, więc tak, zaczynam się malować, bo już jest kurczę dwunasta trzydzieści, a za pół godziny wyjeżdżamy. Ale wiecie, że ja, no jakoś tak z malowaniem to no, włosy chyba wyprostowane albo właśnie tak spięte, żebym, bo pada, a moje włosy się później spuszą totalnie. Więc jeszcze mam prostownicę przygotowaną, ale tak, idę sobie umyć twarz i malujemy się. Hello, hello kochani, jest nowy dzień. Jedziemy do kościoła później na poprawiny, więc wszystko Wam uzupełnię, ale spieszymy się, bo jesteśmy lekko spóźnieni. Są poprawiny, już byliśmy na poprawinach. Zjedliśmy wszystko elegancko, jedziemy teraz.
Jedziemy teraz do y, domu, dlatego że dostaliśmy zadanie bojowe, żeby udawać państwa młodych, ale bo tam jest taki pan, y, wujek pana młodego, który jest aktua-, który no tak trochę powiedzmy ala kabaret, ala coś takiego, wiecie, no po prostu y, człowiek, który naprawdę fajnie opowiada żarty.
Prankster.
Y, taki prankster, ale y, nie taki jak ja, bo ja opowiadam tylko suche żarty, a on taki porządny. I wymyślił, że my będziemy państwem młodym, ale y, że zrobimy zamianę ról, że ja będę y, panem młodym, a Gracjan y, panią młodą. I właśnie teraz jedziemy do domu po sukienkę mojej mamy, bo, bo w moją się Gracjan nie ubierze niestety. No a ja jadę po jakiś garnitur, żeby udawać mężczyznę. Myśleliśmy, że jeszcze jakąś perukę załatwimy, żeby było, bo pani młoda jest blondynką i ja miałam kiedyś perukę, ale chyba jednak jej nie mamy już. No i jedziemy, uciekamy, jest godzina dziewiętnasta, więc mam nadzieję, że no wyrobimy się i że tam nikt nie jeszcze nie pójdzie. Bo wiecie, jak jest poprawiny. Poprawiny raczej się tak gada, odpoczywa, yy, nawadnia się. Yy, no i tak, więc jedziemy, jesteśmy już prawie w domu, także... Yy, więc tak, jedziemy, damy wam znać. Ogólnie nie pokazywałam, jak wyglądam ani na ślubie, ani na poprawinach. Więc zaraz może wam to nagramy jeszcze przed przebieraniem się.
Jest pięknie.
A w tym, a może wam zdjęcia jakieś wstawię albo jakieś urywki, bo, bo niestety, ale na weselu bawiłam się super, niestety, bardzo dobrze bawiłam się. Yy, Jestem zadowolona z tego, tylko no nie miałam kiedy nagrywać, a nagrywałam też Gracjana. Yy, no, ale to wam jutro chyba wszystko opowiem, jak emocje opadną i wszystko będzie okej. Dobra, kończymy. Dzięki, pa!